Serdecznie witam wszystkich na festiwalu Szkoły z Klasą 2.0. Ja przypominam, że w tym roku szkolnym cztery klasy, czyli klasa pierwsza A, klasa trzecia A, klasa czwarta A i klasa piąta A brały udział w programie Szkoła z Klasą 2.0. W ramach tego programu zrobiły wiele ciekawych działań, o czym za chwilę będą mówiły i się chwaliły. I jako podsumowanie tych działań zaprosiliśmy Was dzisiaj do wspólnej zabawy na festiwalu Szkoły z Klasą 2.0. Serdecznie witam zaproszonego i przybyłego gościa, panią Anię Suchodolską, dyrektora Miejskiej Biblioteki Publicznej w Ciechanowie. Jest nam bardzo miło, że zechciała Pani z nami tutaj być. Witam bardzo serdecznie dyrekcję naszej szkoły, panią Marię Trojanowską i panią wicedyrektor Iwonę Rogińską.
Jesteśmy reprezentantkami klasy 5A. Chciałybyśmy podzielić się z Wami tym, co udało nam się stworzyć w ramach projektu Szkoła z klasą 2.0. Najpierw stworzyliśmy własny kodeks klasy, czyli zasady posługiwania się i korzystania z narzędzi TIK. Dla niewtajemniczonych TIK to technologia informacyjno-komunikacyjna. W drugim etapie postanowiliśmy nagrać krótkie filmiki ostrzegające przed niebezpiecznym i niewłaściwym zachowaniem w sieci. Nagrywanie sprawiło nam tyle radości, że postanowiliśmy nagrać film również w następnym etapie.
Zaczęliśmy od nagrania krótkich prezentacji o naszym hobby, które przedstawiliśmy w klasie. Jednak nie mieliśmy pomysłu na film. Dopiero miesiąc temu wpadliśmy na świetny pomysł, że nakręcimy film o
Nasza klasa 4A uczestniczyła w programie razem z naszą wychowawczynią, nauczycielką języka polskiego i historii, panią Bogumiłą Blankenberg. Od października do maja wykonaliśmy wiele działań związanych z tym programem.
Najpierw musieliśmy zapoznać się z tym, co to jest TIK. Wtedy wszystko stało się jasne. Bardzo lubimy nowoczesne technologie i z chęcią wykorzystujemy je na lekcji. Nie sprawiało nam zatem kłopotu ułożenie i zilustrowanie kodeksu 2.0, który przez cały rok wisiał u nas na gazetce. A teraz możecie zobaczyć go na wystawie. Uczestniczyliśmy też w debacie szkolnej, podczas której powstał szkolny kodeks z klasą.
Następnym zadaniem było przygotowanie przedstawienia dla naszych młodszych kolegów i koleżanek ze szkoły oraz zaprzyjaźnionych przedszkolaków z miejskiego przedszkola numer 6 oraz numer 3. Wyszukaliśmy scenariusz w internecie, podzieliliśmy się rolami, wykonaliśmy zaproszenia i afisze, a rodzice pomogli nam zgromadzić kostiumy. I scenizację zaprezentowaliśmy 4 razy w styczniu i lutym. I za każdym razem wszystkim się podobało, nam też.
Długo zastanawialiśmy się, co robić potem. Najpierw postanowiliśmy napisać książkę. Potem stwierdziliśmy, że przygotujemy coś na podstawie już istniejącej książki. Wybraliśmy Akademię Pana Kleksa, bo wtedy omawialiśmy ją na lekcjach. Bardzo podobały nam się niezwykłe lekcje tam opisane.
Nasza klasa trzecia A opracowała zasady właściwego korzystania z narzędzi technologii informacyjno-komunikacyjnej TIK. Następnie grupy, które zostały utworzone podczas losowania, wykonały przestrzenne modele narzędzi TIK: poczty elektronicznej, komputera, tablicy interaktywnej, telefonu i internetu. Prace wykonane z kartonu, kolorowego papieru, włóczki, pudełek od zapałek, brystolu umieściliśmy na gazetce w sali lekcyjnej.
Kolejnym zadaniem było spotkanie z lekarzem, podczas którego uczyliśmy się wzywać pomoc, dzwoniąc pod numer 112, zakładać opatrunek na ranę, jak postępować w przypadku silnego krwawienia z nosa, udzielać pierwszej pomocy przedmedycznej.
Trzecim zadaniem było projektowanie kartki walentynkowej. Pracując z tabletami, szukaliśmy w internecie gotowych wzorów kartek walentynkowych, a następnie w losowaniu wybraliśmy jedną propozycję, którą wykonaliśmy według projektu. Wszystkie kartki zaprezentowaliśmy na wystawie zorganizowanej na holu szkoły.
Uczestniczyliśmy w debacie podsumowującej działania wszystkich klas biorących udział w projekcie Szkoła z klasą 2.0. Podczas spotkania opracowaliśmy wspólną wersję kodeksu, szkolnego kodeksu.
Wybraliśmy dwie bajki, Jaś i Małgosia oraz Brzydkie Kaczątko. Opracowaliśmy w grupach teksty do czytania z podziałem na role i opracowaliśmy w komputerowym programie graficznym kolorowanki do nich. Następnie odwiedziliśmy kolegów z klasy pierwszej, którzy wysłuchali zaprezentowanych przez nas bajek, a następnie kolorowali przygotowane obrazki.
Nasza klasa spróbowała też sił w pisaniu własnych opowiadań. W grupach tworzyliśmy twórcze opowiadanie o przygodach Karolci. Następnie ze wszystkich pomysłów wybraliśmy te, które były najciekawsze i w ten sposób powstało jedno wspólne opowiadanie, które przeczytaliśmy klasie pierwszej. Dzisiejszy festiwal bajek podsumowuje naszą całoroczną pracę. Dziękujemy za uwagę.
Przez cały rok pracowaliśmy, aby otrzymać tytuł Szkoły z klasą. Zuzia i Marcin opowiedzą, co robiliśmy.
Opracowaliśmy kodeks 2.0 dla klasy.
Czytaliśmy bajki.
Wykonaliśmy gry dla przedszkolaków.
Opowiadaliśmy bajki.
Spotkaliśmy się z mamą Kasi, która jest lekarzem.
Pani doktor uczyła nas, jak udzielać pierwszej pomocy. Na numer 112.
Odgrywaliśmy scenki, dzięki którym nauczyliśmy się wzywać pomocy na numer 112.
Wygraliśmy
Przedstawienie Kozucha Kłamczucha.
Pokazaliśmy teatr cieni uczniom naszej szkoły, dzieciom z przedszkola i zaproszonym gościom.
Dziś uczestniczymy w festiwalu Szkoła.
Obcy w sieci coś strasznego, nie kontaktuj się kolego.
Pokazujemy plakat. W telefonie, w internecie.
W telefonie i w internecie używaj form grzecznościowych jak w etykiecie.
Dane osobowe.
Dane osobowe są bardzo ważne, więc nie używaj ich i pilnuj ich bacznie.
Ile lat mam?
Wiem, ile lat mam, wiem, co czytam i w co gram.
Nielegalnych plików.
Nielegalnych plików nie pobieramy, bo wtedy duże kłopoty mamy.
112.
112, numer alarmowy, każdy dobrze zna.
Pokazujemy plakaty do góry. Plakaty do góry. Plakaty do góry.
Brawo dla pierwszej.
Kontaktujemy się z osobami w sieci. Nie podajemy danych osobowych w sieci. Nie potrafimy wzywać pomoc na numer 112. Przestrzegamy reguł portali społecznościowych. Nie używamy przezwisk i wulgaryzmów w internecie. Nie pobieram nielegalnych plików w internecie. Uwaga! Obcy w sieci Strasznego, nie kontaktuj się, kolego. W telefonie i w internecie używaj form grzecznościowych jak w etykiecie. Dane osobowe są bardzo ważne, więc nie podawaj ich i pilnuj uważnie. Wiem, ile lat mam, wiem, co czytam i w co gram. Nielegalnych plików nie pobieramy, bo wtedy duże kłopoty mamy. Ważna rzecz regulaminu społecznościowego znać treść. 1, 1, 2, numer alarmowy każdy dobrze zna.
Witam Państwa. Zaczynamy specjalne wydanie wiadomości. Od samego rana docierają do nas niezwykle ważne informacje. W końcu opracowano kodeks, którego przestrzeganie gwarantuje nam bezpieczeństwo w internecie. Jego nazwa to Kodeks z klasą 2.0. Łączymy się teraz z Arturem Ostromeckim, który znajduje się w miejscu powstania tego kodeksu. Arturze, powiedz nam, jak brzmi ten tajemniczy kodeks z klasą, kodeks naszego bezpieczeństwa.
Artur Ostromecki. Dzień dobry Państwu. Od tego momentu możemy czuć się bezpiecznie. Ten kodeks bardzo nam ułatwił funkcjonowanie w internecie. Brzmi on następująco. Po pierwsze, nie kontaktujemy się z osobami poznanymi w sieci. Po drugie, nie używamy przezwisk i wulgaryzmów w internecie oraz SMS-ach. Po trzecie, nie podajemy swoich danych osobowych w sieci.
Uwaga! Podaję ważny komunikat do zastosowania przez wszystkich użytkowników będących w sieci. Nie kontaktujemy się z osobami będącymi w sieci.
Nie kontaktujemy się!
Nie używamy przezwisk i wulgaryzmów w internecie i SMS-ach.
Nie używamy
Nie podajemy swoich danych osobowych w sieci. Nie podajemy! Posługujemy się informacjami i grami dostosowanymi do naszego wieku. Posługujemy się! Nie pobieramy nielegalnych plików z internetu. Nie pobieramy! Przestrzegamy regulaminów portali społecznościowych. Przestrzegamy! Potrafimy wzywać pomoc na numer 112. Potrafimy! Uwaga! Ogłaszam przekazanie i zaakceptowanie komunikatu przez uczniów klasy trzeciej B.
Tematem lekcji będzie bezpieczeństwo w internecie. Proszę Was o to, abyście powiedzieli mi, jak należy zachowywać się w internecie.
Obcy z sieci coś strasznego, nie kontaktuj się kolego.
W telefonie i w internecie używaj form grzecznościowych jak w etykiecie.
Dane osobowe są bardzo ważne, więc nie podawaj ich i pilnuj uważnie.
Wiem, ile mam lat, wiem, co czytam i wiem, w co gram.
Cześć, jak się nazywasz?
Hej, jestem Zuzia, a ty?
Ja jestem Radek.
Miło mi cię poznać.
Mi ciebie też. Do której szkoły chodzisz?
Ja chodzę do siódemki.
A, wiesz, ja też. A do której klasy?
Piątej.
A, to ja do szóstej. Chyba nigdy się nie spotkaliśmy. Może spotkamy się jutro?
Dobrze, a o której i gdzie?
Może tam pod garażami. Jak skończysz lekcję, będę czekał.
Dobra, to do zobaczenia, pa.
Nadeszła noc. Asia, Asia, wstawaj, czas do szkoły.
No idę.
Której dzisiaj wracasz?
Nie wiem, bo jeszcze z kolegą się umówiłam.
Dobrze, to pa.
Wstawaj, wrogu. Co masz w plecaku? Masz jakieś pieniądze? Nie mam. Dawaj, ja wolę sam sprawdzić. No nic nie ma, dobra. Ale teraz będziesz musiała iść do domu i wziąć dla mnie te pieniądze. Szybko! I zostaw mi plecak, ja wolę się jeszcze przyjrzeć. Dawaj to!
Tak, słucham, tu komisariat policji.
Dzień dobry, nazywam się Edyta. <laughs> Edyta Patorska. Dzisiaj moje dziecko rano wyszło do szkoły i nie wróciło. Kończyło lekcję o 12, jest już.
Kiedy przed internetem zasiadasz i w wirtualny świat wpadasz, nie udzielaj informacji nigdy nikomu, czy to w tajemnicy, czy to po kryjomu. Wieści szybko krążą po sieci, nie czytają ich tylko dzieci. Mogą trafić do złych ludzi i potwora w nich obudzić. Przeglądaj tylko bezpieczne strony, uważaj na dziwne linki i ikony. Graj tylko w gry dla dzieci, inne wyrzucaj do kosza na śmieci.
Bezpieczny internet to moja gratka, gry i zabawa dla jedenastolatka. Codziennie godzinka, więcej już nie, tyle wystarczy, by pobawić się.
Baśniowy charakter, zaprosić wszystkich do korowodu, który poprowadzi pani Rita Tarczyńska.
Do nas kot w butach i klasa trzecia B. Za nimi Królewna Śnieżka i siedmiu krasnoludków i klasa czwarta A. I klasy piąte Kozucha, Kłamczucha i Królowa Śniegu. Proszę, żebyście się jeszcze bliżej siebie ustawili.
Że otrzymamy certyfikat szkoły z klasą 2.0. A odbędzie się to przede wszystkim dzięki zaangażowanym moim uczniom i na cześć dzieci z okazji święta hip hip hurra! Hip hip hurra! Hip hip hurra! Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim nauczycielom zaangażowanym w projekt Szkoły z klasą. A kto to jest, to wy doskonale wiecie. Pani Bogusia, pani Agnieszka, pan Grzegorz i wszyscy wychowawcy, i pani Ewa, i wszyscy wychowawcy poszczególnych klas, którzy wspólnie razem z nami uczyli się i bawili. Dziękuję za przepiękny bukiet i życzę udanej zabawy. Kłamczucha Janiny Porazińskiej. Zaczynamy. Tak się umówimy. Zawsze trudne jest takie ogromne czytanie. Jeżeli ktoś chce, to będzie słuchał, a jeżeli nie, to po prostu poleży na kocyku i chwilę odpocznie. Uwaga, uwaga, zaczynamy. Za górami, za lasami wędrowała dziewczynka. Zozulka się nazywała. Sama jedna była na świecie. Ani ojca, ani matki nie miała, ani brata, ani siostry. Miała aby 10 latek i spłowiały wełniaczek. Wędrowała to szerokim gościńcem, to wąską drożyną, służby szukała.
Aż zaszła do wsi i zastukała do pierwszej chaty. Odemknęły się stare drzwi, kołkami nabijane, i na próg wyszła gospodyni. Pozdrowiła Zazulka gospodynię i o służbę pyta. W sam raz mi przychodzisz, dziewuszko. Akuratnie szukam pastuszki do mej kozy, co ją sobie wczoraj na jarmarku kupiła. I Zazulka u gospodyni została. Na drugi dzień rano gospodyni mówi: wypędźże, Zazulko, kozę na pastwisko, za tą grobelką będzie łąka, paś tam kozę do wieczora. Popędziła Zazulka kozę i pasie ją, pasie, gdzie trawa najbujniejsza, soczysta, gdzie ziółka najmilej pachnące. I jeszcze jej z zagajnika liści przynosi. I jeszcze jej nad rowem koniczynę zrywa.